Cześć, witajcie w kolejnej symulacji na moim kanale. Dzisiaj bierzemy sobie ostatnie zespoły z każdej ligi, oczywiście z tych najważniejszych. Wrzuciłem ich do jednej ligi, no i zobaczymy, jaka okaże się najsłabszą, czyli ogólnie mówiąc taka Liga Mistrzów najsłabszych drużyn. Oczywiście z polskiej ligi znalazł się tutaj Ruch Chorzów, zobaczymy, jak im pójdzie, są także inne zespoły, a najlepszym się wydaje tutaj zdecydowanie Sunderland, czy też właśnie Granada z Ligi Hiszpańskiej. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. I tutaj bez zbędnego przedłużenia przechodzimy już do końca sezonu, nie będziemy skupiać się na połówce. Jak możecie zauważyć, po 30 kolejkach mistrzem naszej ligi, w zasadzie ligi najsłabszych drużyn zostaje Granada z Ligi Hiszpańskiej, 66 punktów, o 3 punkty mniej zgromadził sobie tutaj Sunderland. No a dalej mamy oczywiście Bastię, to jest liga francuska. Wydaje mi się, że zaskoczeniem także z ligi tureckiej tutaj Adanaspor. Natomiast co do polskiej drużyny, czyli oczywiście Ruchu Chorzów, mamy tutaj przedostatnie miejsce, czyli chyba zdecydowanie poniżej oczekiwań, bo wydawało mi się, że spokojnie tutaj w pierwszej dziesiątce mogą się znaleźć, a jeśli nie, no to na pewno gdzieś tam 12, 13 miejsce, no ale jednak nie 15. Najsłabszym zespołem okazał się Vaduz z ligi szwajcarskiej, mimo że jest to drużyna z Liechtensteinu, oni mają tam mały wyjątek taki w tej lidze. No i jak możecie zauważyć, tylko w ciągu 30 spotkań 3 zwycięstwa tej drużyny, tak więc aż 19 porażek ogólnie we wszystkich spotkaniach. Co do najlepszych strzelców, tutaj mamy małe zaskoczenie, bo możecie zauważyć na drugim miejscu Costanzo, jest to zawodnik właśnie Vaduz. Na samo Vaduz w całych oczywiście wszystkich spotkaniach zdobyło 20 goli, z czego 13 właśnie ten zawodnik Costanzo. Na trzecim miejscu Schlipplock, mamy także Agrę na pierwszym miejscu z 15 bramkami, zawodnika z Ruchu Chorzów niestety nie możemy oglądać w najlepszej 15. Co do asystentów, tutaj myślę także małe zaskoczenia, bo znowu zawodnik z Nationalu wygrywa, czyli z klubu, który zajął dopiero 8. pozycję. Natomiast możemy przejść już do czystych kont. No i tutaj mamy Itandie, bramkarza oczywiście z Adanasporu, no ale tyle samo czystych kont zanotował tutaj Guilherme Ochoa, czyli zawodnik z Granady, czyli oczywiście naszego mistrza naszych najsłabszych drużyn. Tak więc na dzisiaj to by było już tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić suba. Możecie także zostawić łapkę w górę, piszcie koniecznie swoje pomysły w komentarzach, to zapewne znów kogoś sobie wybierzemy, tak jak to było z tym odcinkiem. Tak więc to by było na tyle, do usłyszenia, no i cześć!